Myśli na kołach, życie jak w paleolicie. Czy było to dobre życie? To jest podstawowe pytanie. Dobre na zasadzie jakościowe, szczęśliwe. Jak my to możemy dzisiaj określić? Czy w ogóle my jesteśmy w stanie to określić? Jakie możemy analogie robić do dzisiejszego życia? Yy, na podstawie analiz życia w paleolicie. Bo według mnie możemy robić dużo. Skończyliśmy na roli kobiet. No więc teraz może troszeczkę rola, chociaż ta rola kobiet na pewno jeszcze będzie musiała być yy, troszeczkę więcej o niej powiedziane, bo to jakby jest o wiele, byśmy bardzo umniejszyli. Rola kobiet w rozwoju cywilizacji jest nieoceniona. Taka, to są jakby fakty. To są jakby fakty. To, to nie jest yy, bajanie. To są, to są rzeczowe, rzeczowe argumenty, rzeczowe fakty. E, rolnictwo jako takie rozwinęło się dzięki kobietom. E, może nie tylko dzięki kobietom, ale w dużej mierze dzięki kobietom. Bo mężczyzna w takim plemieniu bardzo często, jak pewnie zauważyliście, nazywany jest wojownikiem. Na przykład jeżeli mamy plemiona indiańskie, to jest to wojownik Siouxów, czy Oglala, czy po prostu, ale jest to jakby wojownik. Czy na przykład Papuasi, tak, w Nowej Gwinei, też prymitywne społeczeństwa. Eee, jakby najlepiej dzisiaj zachowanymi społecznościami żyjącymi w paleolicie nadal yy, są ludy Hadza i ludy Kung yy, w Afryce. I, i jakby na podstawie tych ludów mamy bardzo wiele badań. Yy, montuje się takiemu panu <laughs> łowcy zbieraczowi kamerkę i po prostu monitoruje się jego życie, yy, robi mu się bada- badania, mierzy mu się poziom glukozy, yy, tak? I na tej podstawie wyciąga się wnioski, jak to wyglądało kiedyś. Bo ci ludzie faktycznie żyją w, w epoce kamienia łupanego. Nie oszukujmy się. Wracając do wojowników. I Hadza, i Kung tak samo jakby, no, panuje jakby, no, nazwijmy to kult e, siły wśród mężczyzn, czyli mężczyzna jest wojownikiem. Bardzo fajnie, ale no przeszkadzało to niestety w rozwoju rolnictwa, bo mężczyźni, dla mężczyzn było troszeczkę jakby no dyshonorem takim i e, no zajęciem babskim, byśmy powiedzieli brzydko. E, na przykład jakieś tam prymitywne rolnictwo, tak? Mężczyzna jako wojownik. Ten archetyp się w ogóle utrzymuje do dzisiaj w Afryce.
W bardzo wielu społecznościach ci mężczyźni na przykład no nie garną się do pracy. Do pracy na roli, bo ci mężczyźni są wojownikami. Oni są stworzeni do tego, żeby albo polować, albo walczyć i konkurować z innymi mężczyznami, z innych plemion, z innych rodzin, z innych klanów, a nie do tego, żeby w kucki sierpem ścinać zboże, bo tym się zajmowały kobiety, bo to jest zbieractwo, a nie łowiectwo. Eee, mężczyzna jakby według jakby tamtych obyczajów powinien być gwałtowny, powinien być agresywny, powinien jakby całym swoim jestestwem okazywać tą swoją męskość, która jest jego dużą wartością. A w rolnictwie niestety nie może tego wykazywać. Dużo bardziej w rolnictwie sprawdza się kobieta w takich prymitywnych społecznościach. Stąd właśnie hipoteza, że rolnictwo powstało z przyczyny kobiet. Dalej o tych mężczyznach. Jak to mogło wyglądać? Głównym ich zadaniem było, były polowania. Polowania w grupie. Jest wiele zwierząt polujących w grupach, na przykład wilki w ten sposób polują. Jest to bardzo skuteczny rodzaj polowania. Człowiek jakby jako drapieżnik, bo możemy mówić o człowieku jako o drapieżniku, jako drapieżnik polował stadnie przy użyciu taktyk i strategii opartych na swojej inteligencji i na swoich wyspecjalizowanych narzędziach, które dawały mu niejako przewagę jako jednostce niewyposażonej na przykład w kły, pazury, rogi czy kopyta, którymi można po prostu przykopać. Kończąc życie takiego homo sapiens po prostu w sekundzie, prawda? Natomiast my dysponujemy intelektem bardzo rozwiniętym i takie polowania bardzo często opierały się na jakichś fortelach i sztuczkach, których jakby zwierzęta nie były w stanie przewidzieć. Ano na przykład na zaganianiu stad, na jakieś urwiska, czy na bagna na przykład. Bardziej w naszej szerokości geograficznej, tutaj na nizinie środkowoeuropejskiej, wśród jakichś tam ludów, ja sobie wyobrażam, że bardziej będą to bagna. Jako że rzeki nieuregulowane, które dzisiaj są uregulowane, niegdyś nieuregulowane, jakby tworzyły tych, tych bagien wiele i to w ogóle też wpływało bardzo mocno na krajobraz i bardzo mocno na ludzi żyjących tutaj. Czyli jeżeli sobie wyobrazimy taką prehistoryczną Polskę, to są bagna, starorzecza, na których pasą się tury, zwierzęta już dawno wymarłe. A na te tury poluje grupka, grupka homo sapiens, wyposażona, no właśnie, w co? No, jeżeli mówimy o polowaniach na tury, to bardzo możliwe, że będą to ludzie wyposażeni niekoniecznie w łuki, strzały, A bardzo często w tak zwany miotacz oszczepów, albo jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak to wygląda, to to jest atl-atl. Tylko że atl-atl to jest jakby nazewnictwo z Australii, bo to jakby abory... ludzie dzisiejsi nazwali to, widząc aborygenów używających tego. A tak naprawdę aborygeni oczywiście również żyli w epoce kamienia łupanego, dlatego używali yy, miotacza oszczepów. No ale no, nazywa się to atl-atl. Jest to miotacz oszczepów, czyli takie przedłużenie ludzkiej ręki, yy, czyli oszczep jest, jest miotany dalej i silniej przy pomocy dźwigni yy, zrobionej z drewna z takim specjalnym wyżłobieniem na końcu, często na przykład jeszcze z przeciwwagą, żeby zwiększyć yy, siłę tego rzutu. To było używane do polowań na mamuty, na przykład, na słonie leśne, na nosorożce włochate. To wszystko jakby na terenach dzisiejszej Polski, podkreślam, bo, bo wielu ludzi jakby sobie nie zdaje z tego sprawy. I dlaczego coś takiego? Pocisk taki jakby miotany ma stosunkowo, jakby ma relatywnie dużą wagę i jest w stanie spenetrować dosyć głęboko yy, ciało zwierzęcia, w odróżnieniu od strzały z łuku. Nie wiem, czy ktoś z was strzelał, ja dosyć sporo zajmowałem się rekonstrukcją yy, no na przykład właśnie łuków, strzał, yy, oszczepów, dzid. Oszczep jest ciężki. Jeżeli jest zakończony grotem, to on po prostu wchodzi głębiej. To jest tak, jak strzelamy do słonia i mamy wymyślony nabój dum-dum, który swoją jakby nazwę właśnie zawdzięcza temu, że jest po prostu ciężki. Po prostu lekki nabój nie jest w stanie spenetrować, on ma mniejszy pęd. To jest jakby zasada, zasada pędu. E, tak, masa razy przyspieszenie. No i ta masa jest bardzo istotna. E, no większy kaliber robi, czyni większe spustoszenie. Więc chodzi o to, że znaczy to jest ciekawe jakby, że z czasem y, następowało wysubtelnienie tej broni używanej przez człowieka. Czyli to, że na przykład znajdujemy jakieś tam neandertalskie nawet znaleziska, gdzie te groty są takie bardzo duże i toporne i my bardzo często przypisujemy Neandertalczykom, że, że, że są bardzo prymitywni. Możliwe, że wcale nie, nie byli prymitywni. Możliwe, że po prostu w czasach, w których żyli, występowały duże zwierzęta, dużo większe niż występowały później. I potrzeba było dużo większych pocisków, żeby takie zwierzę skutecznie zabić. Dlatego no na przykład przypisuje się bardzo często znaleziskom z kultury mustierskiej, tak? To jest kultura, jedna z kultur neandertalskich, między innymi występująca na terenie Polski. Eee, No, że, to, że, że te groty nie są takie właśnie wysubtelnione, jak, jak, jak groty obrabiane przez homo sapiens. No tylko warto się zastanowić nad powodem, dlaczego tak jest. Czy zabilibyśmy mamuta z łuku? Możemy to porównać do dzisiejszego słonia. No, można podejmować taką próbę, tak? Nawet jeżeli jest nas no, w takim, takiej grupie, rodzinie, w takim klanie trzydzieści osób, z czego powiedzmy średnio pięćdziesiąt procent stanowią mężczyźni, no powiedzmy, nie wiem, w dziesięć osób spróbujmy takiego słonia zabić. Brutalne, ale no niestety tak się kiedyś pozyskiwało pokarm. Będzie ciężko. Warto sprawdzić, jak wygląda taki miotacz oszczepów, jak był używany. Reszta później.